Wirtuoz, kreator, wizjoner. Te słowa idealnie oddają boiskową elegancję, jaką prezentował bohater dzisiejszego odcinka.
Co jednak sprawiło, że kilka lat temu rozstał się z Arsenalem w burzliwych emocjach, po czym niedługo później skończył karierę? Ze studia witają się z wami i Michał Chmielewski.
Piotr Bukański. W niemieckiej federacji mówią, że Mesut Ozil zawsze był miły, ale żył w swoim świecie, w którym nie było miejsca na politykę, międzynarodowe konflikty i kontrowersyjne oświadczenia. Wydawał się oderwany od rzeczywistości, często nieobecny, nieco dziwny. Gdy był dzieckiem, rodzice podejrzewali u niego autyzm. Tak o Mesucie Özilu pisał Dawid Szymczak ze sport kropka p l, który niedawno dogłębnie prześledził jego karierę.
Mesut Ozil urodził się piętnastego października tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego ósmego roku w niemieckim Gelsenkirchen. Już od najmłodszych lat wyróżniał się nietuzinkowymi umiejętnościami, pozostawiając w tyle swoich rówieśników na boisku. Jego ojciec jest Turkiem, przez co piłkarz mógł występować również w tamtejszej reprezentacji, ale ostatecznie wybrał Niemcy.
trzynaście lat temu Matthias Sammer, dyrektor sportowy niemieckiej federacji, by ułatwić młodym piłkarzom rozwój i wejście do seniorskiej piłki, podzielił ich na trzy grupy: przywódców, zawodników zespołowych i indywidualistów. Kto jest jednym, nie jest drugim, więc wymaga innego prowadzenia, argumentował. Idealnym przykładem indywidualisty był Mesut Ozil. Kreatywny, nietuzinkowy, doskonały technicznie, a jednocześnie oderwany od zespołu. Jeśli obarczymy go odpowiedzialnością za całą drużynę, zniszczymy jego talent, mówił wówczas Sammer. Przez całą karierę Özila diagnoza ta wydawała się trafiona.
Pierwsze kroki w poważnej piłce Mesut Ozil stawiał w tamtejszym F C Schalke zero cztery. W barwach tego klubu zadebiutował w dwa tysiące szóstym roku. Już w rodzimym zespole otoczenie Mesuta Özila nie pomogło mu zbudować renomy i dobrej pamięci. Jednym z największych problemów byli właśnie ludzie i doradcy, którymi piłkarz otaczał się podczas kariery.
Za czasów gry w Schalke jego ojciec Mustafa wmówił mu, że jak przystało na ofensywnego pomocnika, musi występować z numerem dziesięć na plecach. Problem w tym, że wtedy niemiecki klub sprowadzał Iwana Rakiticia z F C Basel, dla którego już był przygotowany trykot z wymienionym numerem. Ojciec Özila wściekł się do tego stopnia, że groził odejściem syna do innego klubu i tak też się stało.
Po niespełna dwóch latach gry dla Schalke piłkarz przeszedł do Werderu Brema, z którym sięgnął po wicemistrzostwo Bundesligi i Puchar Niemiec. Jednym z najlepszych okresów Mesuta Özila był dwa tysiące dziesiąty rok, w którym odbył się mundial w R P A. Wtedy pomocnik wraz z reprezentacją Niemiec prezentował kapitalną formę.
Combining nicely, seeing a lot of the ball, but uh, not producing as yet for their side. There may be something for Ozil here. There's a ripper of a goal. That's what there is in Soccer City from this wonderful young talent, Mesut Ozil.
Has just changed the complexion of Group D. Ozil.
Co prawda mistrzostwa nie udało się zdobyć, jednak dyspozycja Mesuta Özila była na tyle dobra, że zainteresował się nim sam Real Madryt. siedemnastego sierpnia w wieku zaledwie dwudziestu jeden lat Özil trafił do Królewskich za osiemnaście milionów euro.
W Realu Özil prezentował się świetnie. Wraz z Karimem Benzemą i Cristiano Ronaldo tworzył kapitalny tercet ofensywny, w którym Niemiec był odpowiedzialny za serwis. Mesut Ozil był wirtuozem. W praktycznie każdym meczu zaliczył cudowne podanie na pięćdziesiąt metrów czy prostopadłe podanie w uliczkę do jednego z kolegów. W kilku słowach, pan piłkarz, który przysłowiową lewą nogą wiązał krawaty.
La pone el largo Ángel Di María. Peina. Ojo, porque ha habilitado ahí Joao Miranda, Benzema, Benzema para Cristiano, Cristiano para Benzema, corta Juanfran, el envío de Benzema, va el control de Ozil, le pegó así, al gol.
Z Özilem w składzie królewscy sięgnęli po Mistrzostwo Hiszpanii w dwa tysiące dwunastym roku oraz dwukrotnie zdobywali Puchar Króla. Po trzech latach w Madrycie Niemiec za namową ojca niespodziewanie odszedł z klubu. Protestowali wszyscy. Trener Realu Jose Mourinho, Ronaldo, kapitan Sergio Ramos, dosłownie wszyscy. Mimo to Mustafa Özil znów uparł się na transfer, którego nie dało się już zatrzymać.
Özil przeszedł do Arsenalu za czterdzieści siedem milionów euro, gdzie początkowo był kluczowym pomocnikiem. Początkowo, ponieważ później wszystko zaczęło się sypać. W zespole kanonierów Niemiec znów odznaczał się na boisku elegancją, dając drużynie mnóstwo jakości w środku pola.
And there's no flag this time. And Ozil with a chance to win it. It's Mesut Ozil. And Arsenal have done it. May have scored the winner here tonight.
Jednak sezon po sezonie jego gra stawała się coraz wolniejsza i mozolna. Forma Niemca była nieregularna, przez co często zaczął siadać na ławce rezerwowych. Oprócz tego futbol rozwinął się w kierunku szybkości i fizyczności, przez co techniczne dziesiątki odchodziły w niepamięć.
Kiedy Arsene Wenger odszedł z posady trenera Arsenalu, nowym szkoleniowcem został Unai Emery. Hiszpan niechętnie widział Mesuta Özila w składzie, a Niemiec z tygodnia na tydzień coraz bardziej irytował się swoją pozycją w zespole. Emery preferował ustawienie, które ograniczało pozycję ofensywnego pomocnika praktycznie do zera. Mimo to Özil nie potrafił pogodzić się z rolą w drużynie i pracować na kolejne szanse. Piłkarz twierdził, że jest to spisek przeciwko niemu, ponieważ inkasował mnóstwo pieniędzy z tygodniowej pensji, przez co klub chciał się go pozbyć jak najszybciej.
Przełom nastąpił w dwa tysiące dwudziestym roku. Arsenal nie zgłosił Mesuta Özila do żadnych rozgrywek, co miało zmusić go do samowolnego odejścia. Podkreślał, że zawiedziony narzekał na brak lojalności. Dalej sugerował spisek i powtarzał, że klub karze go za polityczne oświadczenia.
Mimo to nie chciał odejść i na złość klubowi wypełnił kontrakt do końca. W międzyczasie zespół przejął Mikel Arteta, który mówił: Ozil dostał bardzo uczciwą szansę. Nie wykorzystał jej i to również moja wina. Zawiodłem jako trener, ale tę decyzję podejmuję z czystym sumieniem. Od marca dwa tysiące dwudziestego roku Ozil nie grał w piłkę. Dopiero w styczniu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku oficjalnie rozwiązał kontrakt z Arsenalem i przeszedł za darmo do tureckiego Fenerbahce.
Tam Ozil w niektórych spotkaniach dawał przebłyski formy z dawnych lat, jednak nie był już to ten sam zawodnik. W Fenerbahce spędził półtora roku, po czym na zasadzie wolnego transferu trafił do Başakşehiru. W marcu tego roku Mesut Ozil w wieku trzydziestu czterech lat zakończył karierę piłkarską.
Po dokładnym namyśle ogłaszam natychmiastowe zakończenie mojej profesjonalnej kariery piłkarskiej. To była niesamowita podróż pełna niezapomnianych chwil i emocji, zaznaczył piłkarz. Dziękuję wszystkim moim fanom, którzy okazali mi tyle miłości bez względu na okoliczności i na to, który klub reprezentowałem, dodał. Napisał, że nie może doczekać się czasu, który spędzi żoną i córkami. Do zobaczenia, zakończył Mesut Ozil.
W sumie piłkarz rozegrał we wszystkich klubach niemal sześćset spotkań, w tym sto pięćdziesiąt dziewięć w barwach Realu i dwieście pięćdziesiąt cztery w drużynie Arsenalu. Zdobył dziewięćdziesiąt osiem bramek, zaliczył sto trzydzieści trzy asysty, a w dwa tysiące czternastym roku wraz z reprezentacją Niemiec zdobył Puchar Świata podczas Mundialu w Brazylii. Czerwona kartka w przypadku Mesuta Özila nie ma krwisto-czerwonego koloru, jak to bywało w innych historiach, które znajdziecie na naszym kanale. Mimo to ze względu na niezrozumiałe transfery, doszukiwanie się spisków i nieodpowiednich ludzi wokół, Ozil z pewnością nie utrzymał się na najwyższej piłkarskiej półce tyle, ile powinien.
Jeżeli słuchacie nas na Spotify, to koniecznie poświęćcie chwilę, żeby zaobserwować nasz podcast i koniecznie ocenić go, najlepiej na pięć gwiazdek.
Zapraszamy już za tydzień na kolejną dawkę ciekawych piłkarskich historii. Przybliżymy Wam postać Paula Gascoigne'a, który niegdyś był ikoną angielskiego futbolu oraz kluczowym zawodnikiem reprezentacji. A dziś po latach walki z alkoholem jest wrakiem człowieka i pośmiewiskiem brytyjskich tabloidów.